Ja uważam, że to była sesja wow, pod każdym względem.
Julek, jeszcze na mnie buźkę? Jeszcze, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja tak sobie y, kiedyś wymyśliłam, że chciałabym zrobić taką, e, taką sesję, która będzie przypominała jakby przedstawienie szkolne. I to gdzieś tam się wszystko zasklepiło i połączyło. I nie wiem, w jakiejś szkole, w jakimś małym teatrzyku, gdzie dzieci występują, robią przedstawienie. I to przedstawienie miało właśnie mieć tytuł Pinokio.
Halo? Ania do mnie zadzwoniła, że, że, ym, że będziemy robiły Pinokia.
Zawsze, zawsze gdzieś tam na nią liczę i zawsze ona, ona gdzieś tutaj tą moją wizję e, wzbogaca jakby, jakby swoją.
Dla mnie to też jest fajne wyzwanie. Już to widziałam, jak y, zdzwaniałyśmy się, że, że to będzie fajny projekt.
Kilka dni przed sesją pojechałam do niej.
Taką scenkę, taką scenkę zrobimy jakby świąteczne przedstawienie, e, wiesz, dla rodziców, jak dzieci są w szkole, robią przedstawienie, to będzie taki Pinokio, jak taka scena, tak, tak, tak.
Jak na takiej scenie. Jak mamy jakiś projekt, w który tak naprawdę wchodzimy pełną parą, to no, podchodzimy do niego bardzo serio.
Ja wiem, że marzeniem Justyny było zrobienie masek.
Najwięcej radości zawsze mi sprawia podejście techniczne. Z jakich materiałów, jakie materiały jak ze sobą połączyć, jak je pomalować, czym, żeby się trzymało, żeby nie odprysnęło, żeby pięknie błyszczało, żeby przykuwało uwagę, żeby sprawiało, że zdjęcie jest wyjątkowe, ale żeby nie zabierało całej uwagi.
Zadzwoniła do mnie Ania, powiedziała, że robimy Pinokio. Mówię, okej.
Inspirowaliśmy się przede wszystkim kolorem właśnie drewna i niebieskim, który bardzo mi tutaj gdzieś pasował i współgrał.
Głównym motywem było morze, ocean. No i później dodawaliśmy różne gwiazdki, statki po kolei, aż Ania zaakceptowała, powiedziała, że jest okej.
Wymyślałyśmy, jak będzie wyglądało nasze tło.
Fajnie, kiedy to, co powstanie w twojej głowie, ktoś wykorzystuje jeszcze w inny sposób i finalnie wychodzi z tego świetny efekt, więc daje to dużo satysfakcji.
No cześć Ania. Mam to przed sobą, wygląda fantastycznie. Tak jest, wysyłamy ekspresowo.
Potrafię zrobić coś ekspresowo, oczywiście. Potrafię zrobić tak. Ania mówi, przyszyj kieszonkę, ciach, przyszywam kieszonkę, tu guziczek. Już się robi, będzie guziczek.
Nie, bo później są krzywo i będzie głupio. Zróbmy tu prosto.
Tu prosto?
Zróbmy tu prosto, a tam zróbmy krzywo. No.
A tu bałagan?
Tak.
Ale dobra, tak o.
Albo tak. I ten tu.
Dobra, okej.
A jeszcze jakbyśmy zamieniły?
Ekstra.
O.
No, dobrze.
Wspaniale. Nikt by lepiej tego nie zrobił.
Czy Ania mnie wkurza? Czy Ania mnie wkurza? Czy Ania mnie wkurza? A dawaj tu jeszcze.
Koniecznie.
<laughs> Ja uważam, że Nastka będzie wyglądała w tym ślicznie. Nie. To by ona będzie miała jeszcze do tego ten.
Co by nie?
Nie. Królika. A, Nastka będzie króliczkiem.
Myślę Pinokio i widzę Julka. Idealny Pinokio z mojego syna.
Nigdy nikomu nie rośnie mi nos.
Jest zrobiony z masy, rzeźbiony, uszy są na metalowej konstrukcji, na drucikach i obszyte płótno. Chciałbyśmy, żeby to był taki królik retro, trochę postarzony, trochę taki nieoczywisty, nierówny. No i wyszło coś takiego, bo dla mnie jest śliczny.
Była też Anastazja. Właśnie te maski były ciężkie, wyglądały jak stare, miały uszy takie bardzo, bardzo piękne.
Moja etatowa modelka, Anastazja, tak, w roli, w roli pani Pinokio idealnie.
Bardzo, bardzo śmiesznie na początku, a później takie, jak to wszystko będzie wyglądać?
Tylko bałam się, czy ona dojedzie tutaj na czas.
Ubieram się i jedziemy. Jechałam najpierw przez Kunicę, później wjechałam do Legnicy i później tutaj <laughs> przyjechałam.
Sama sesja zdjęciowa to jest już największy fan dla nas.
Kamera, akcja.
Ty jesteś a ja
O, marionetka, cała z drewna, a przecież rusza się jak my. Już podróż zaczął mały zuch, chodźcie i wy. Już idziemy, szybujemy i przygód sto wciąż wzywa nas. Z kim dziś Pinokio spotka się, zobaczyć czas. Zobaczyć czas.
To, o czym mówiłyśmy, mniej więcej wygląda właśnie tak.
Tadam!